Kupiłam Kirze pierwszy kaganiec. Starałam się, aby był przewiewny i miał zamknięty wlot. Z tego powodu, że ona zjada śmieciory. Wczoraj zjadła coś, albo się czymś ukuła, nie wiem, albo coś się ugryzło, nie mam pojęcia, ale ma krwiaka na dziąśle i ma cały spuchnięty pyszczek. Ten kaganiec jest akurat taki na teraz. Wiadomo, za miesiąc trzeba będzie kupić większy. Jest plastikowy, mam nadzieję, że nie będzie jej odparzał. No ale coś musimy mieć na tą łobuziarę małą. Także zobaczymy, jak ten kaganiec się sprawdzi. Jutro idziemy na zdjęcie i zobaczymy, co tam będzie dalej z nią. Czy opuchlizna zejdzie? Dzisiaj dostała antybiotyk plus przeciwbólowe leki. Wczoraj była tak apatyczna, strasznie się źle czuła.